Tutaj w przyszłości będzie nasz dom. Na tej bezludnej, a może i ludnej wyspie. Cześć wszystkim, jestem Monti, witam was serdecznie na moim kanale, a to jest kolejny odcinek z The Forest. Po skończeniu poprzedniego odcinka chciałem poszukać, poszukałem lin, ale po tak minucie error. I po prostu skraszowało mi grę, więc nie zapisałem, więc szybko porobiłem tutaj parę kłód zrobiłem, dokończyłem już tą tyrolkę. I piór trochę zdobyłem. A, i batonów, bo się zregenerowały skrzynki. Ogólnie tutaj jest ta tyrolka. Co? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dołączajcie na Discorda, link w opisie. A my idziemy szukać tego. Piły łańcuchowej. Czekajcie, nagrywa się? Nagrywa. Good. W ogóle to się już zaznaczyło chyba. No chyba tak. Kolega mi mówi, że to gdzieś tam. Ale ja bym na razie poszedł w tym kierunku. W ogóle weź mi to. Ech. A i też spytał, jakie mam siekiery, to mu powiedziałem, że mam zwykłą, zardzewiałą i kamienną. To on powiedział, żeby w następnym odcinku, po tym odcinku poszedł do tego. O, do tej jaskini, w którym byłem, chyba w pierwszych tych odcinkach początkowych. Tam, gdzie mapę zdobyłem. Chyba w pierwszym i w drugim tam byłem. O, strój kolejny. Spytałem go, co tam jest, no powiedział parę fajnych rzeczy i żeby po wejściu mam iść cały czas prosto i później jak pójdę na lewo lub na prawo i w takim wielkim pomieszczeniu, to mam niby szukać zejścia w dół. Nie wiem, o co mu chodzi, ale dobra. Szukamy. W ogóle z tego, co widziałem, to ten poprzedni odcinek, w sensie z tego, co pamiętam, poprzedni odcinek to taki budowlany to tak za bardzo nie był. Bo tam parę rzeczy tylko porobiłem i głównie skupiłem się na tyrolce, a i tak długo trwa. Gdzie to niby ma być? Czy tu? Czy gdzie?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Tak mi po prostu powiedział. Po prawej stronie mapy. Tam, po prawej stronie, tak po środku. Blisko tego leja krasowego. Tylko mi powiedział. No już możesz wstać. O, ale fajny kamień. Uwielbiam takie kamyczki. W ogóle z tego, co słyszałem, to na tym tutaj, tej małej wysepce, kiedyś był kokpit samolotu. To tak może mógłbym dodać w sumie jakieś mody. Jak znajdę jakieś, ale też nie wiem. No nie pykło. Gdzie? Po środku. Też będę chciał iść tam do góry. W tamtym kierunku zobaczyć, co tam jest. Będę chciał... Chcę mieć na pewno z tej gry minimum 10 odcinków. Więc jak skończę w jakimś ósmym, to spodziewajcie się, że będą jakieś odcinki typu budowania, testowania. Słyszałem kogoś. Słyszę tu kogoś. O, kolejna wioska. Świetnie. Tutaj niby przy tej wiosce mógł być. Chyba. Nie, chyba na tej wysepce miał być kokpit. Tutaj sprawdźmy. Ale płody. We'll see, we'll see. Nie rysuje mi się tutaj żadna jaskinia. Więc to chyba gdzieś tutaj? No. Chyba jednak jaskinia. Oj, oj. W ogóle jak to działa? Fajnie? Tak, ale... No niestety. Albo zapalniczka. Albo... Coś, albo pochodnia. Albo tak. Siedzenie. Samolotu. Z górki! Co? Noga.
Jakaś zepsuta zabawka, a to jest od niego. Mamy zegarek! Kabum? Jest Rico Kabum, co mogę zrobić? Łebska bomba? Lepkie. On chciał lepkie. I to mi się podoba. Co to jest? A płyta drukowa. Nie. Tutaj coś potrzebuję. Dobra, ale mam nadzieję, że w dobrym kierunku idę. Bo ja tam chyba już nie zejdę. Się nie wejdę. Właśnie. Nie! Myślałam, że drugim. Myślałam, że innym przyciskiem się ten... Myślałam, że prawym się rzucam, a lewym odpala. Ale dobra. Gdzie jest ta jedna flara? Tu. No. No. O. Lina. Jest benzyna. Jest, panie i panowie. Piła! Uuu, dobra. Będzie fun. A tak stąd wyjść. A, zapomniałem, że ta mapa oczywiście zajmuje pół ekranu. A oczywiście w jaskiniach najwięcej widać tam, gdzie jest ten ekipa. Chcę się przywitać z moją bronią, moją zabaweczką. Kurde, dziecki, spokojnie. Tu coś jest? A nie, tu byłem. Tutaj coś jest, czy nie? O! No idź! Dzieciak to co ten dzieciak właśnie zrobił? Chłop skoczył prosto tam, gdzie jest dynamit. Lol. A nie, dobra, tutaj widzę. Ale tu nie widzę.
Dobra. W ogóle, czy to się nagrywa? Nagrywa. Czemu te odcinki... Myślę, że jest jakieś 5 minut, a tutaj 10. Znowu ta amunicja i znowu zdjęcie z jakimś X-em. Czy to chodzi... Ten? Nie, czy to jest... Tam jest pistolet? Nie. To dwa są. Na razie oczywiście. Trzy! Dobra, to jest... Au. Ła. Głupie dzieci. Musimy zrobić mądrze. Dobra, tutaj coś jest, tutaj coś jest. Chcę to wziąć, chcę to wziąć. Czekan. To jest czekan. Odejdź, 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 odejdź. Co tutaj jest? Wow. Lejk rasowy, ale taki jaskini. Co to? Taśma o tytule otwarcia artefaktu. Nie chcę tam schodzić. Ja tu nie wejdę! Nie! Help! Zobaczmy już tą taśmę. Co to jest? To nie jest to z tych rysunków. I z tych? Wait a second. Tak, to jest to. A ja zrobiłem coś głupiego. I tu skoczyłem. Tak o. I siema, jestem tutaj, ja skaczę. A jest wywalone, czy mogę wejść. Chcę już wyjść. I wanna exit. Przynajmniej się życie nam uleczyło. Że jest ten, zregenerowało.
Już prawie. Już prawie. Dajesz! Dajesz! Okej, dobra. To tam byłem. Czy ja się mogę wrócić? Czy ja już wracam? Czyżby? Idę zobaczymy. Są tu dziecki, które jest, czekam. Tutaj coś może być chyba małego. Tak, wróciłem się. Odejdź. Biegnij. Nara, frajerzy. Jedną ręką, tak? Już mogę? Mogę.
Haha, ale z ciebie bambik.
A tu pyk i mutant. Jesus. Nie będzie tu mutanta, co nie? Kysz! No, nie, dobra. Patyki, po co mi patyki teraz? No naprawdę, po co mi się zakładasz? Tylko mi ekran ten zajmujesz i nic nie widzę przez ciebie. You are useless. For me. Czy ja mogę jakoś stąd wyjść? No, baton. Okej. O, znowu czekam. A, trzeba go brać. Nie ma automatically. Well, nie tutaj. <laughs> Okej. Tutaj chyba, tak? Tak. Lina, przyda się. Not gonna lie. I się wspinamy. Już prawie. Dobra. Jest. Nagrywa się, dobra. Czyli cięcie było. Dużo już tej mapy mamy, ej. Spoko.
O, jaskinia się przynajmniej zaznaczyła. To ja bym poszedł do domciu. Dobra. W ogóle można zrobić procę? Bo po coś te małe kamyczki są. Da się! Mamy procę! Co mogę jeszcze zrobić? Z kości, narzędzie naprawy. A to się nam przyda? Ile mamy? To... Kurde. Brakuje. Mamy parę strzał. To git. Świetnie! Jeszcze tą lepszą. Dobra jest. Widzimy się już w domu. Tam jakiś gościu lata. Dobra, jeszcze bałem, że dałem zakończ nagrywanie. Wtedy to by była tragedia. Bo zmontować tego na laptopie nie umiem za bardzo. Przenieść z laptopa na telefon, to na telefonie zmontować zapomniałem jak. Zresztą, jak pamiętacie The JF Creation Reborn, w sensie te filmy? Tak to się zastanawialiście, dlaczego są dwa odcinki z Bonim. To dlatego, że zamiast się cięcie zrobić, to się wyłączyło nagrywanie. A jak próbowałem to na telefonie zmontować że w jeden film, to nie mogłem, bo zaś ważyło to 7 gigabajtów, by to zmontować. Ale dobra, że jesteśmy. Nagrywa się. Tak. Mamy piłę! Ja bym tu skończył. Może tu jest jakieś łóżko do spania? O, tak jest. W ogóle jest małe łóżko to podpisane. Czy jest duże? Jeżeli jest, chcę je zobaczyć. O! Fajnie. Zapisałem grę. Zostałem, poczekałem pół minuty, żeby mógł pójść. A tu nagle dwójka pajacy tam do mnie biegnie. Ty, Night Vision mam takie małe. Spać!
Dobranoc. Okej. Chłop znikł. Takie higon. Nie ma go. W następnym odcinku zobaczymy tą jaskinię i budujemy ten, no, domek. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!